Siemanko wszystkim. Słuchajcie, zaczynamy nagrywanie kolejnego odcinka oceny sylwetki. Oceniamy sylwetki osób, które podsyłają sylwetki na mail. Tak naprawdę chciałbym tutaj tylko zaznaczyć, że osoby, które chcą wysłać kolejne oceny do sylwetki, to oczywiście mail to jest realprogress przez 2s pl @gmail i tutaj wysyłamy, oczywiście .com. No i co? Chciałbym wam powiedzieć oczywiście, że te materiały cieszą się fajną oglądalnością, natomiast jeżeli chcecie, aby te materiały pojawiały się częściej, to potrzebujemy tutaj, można powiedzieć, delikatnego wsparcia. Lajki, które są bardzo, bardzo istotne, bo wyświetleń jest jak na tego typu materiały sporo, 2000, 3000, 4000, to nie jest mało, jeżeli mówimy o takich materiałach, natomiast 100 polubień to jest tyle co nic, więc oczywiście bardzo Was proszę o to, aby te lajki klikać. To nic nie kosztuje, to zajmuje dosłownie 2-3 sekundy, więc jeśli mogę prosić, będzie miło. I jeżeli zostawicie jakikolwiek komentarz, który składa się z dwóch, trzech wyrazów, będzie mi też niezmiernie wdzięcznie. Po prostu YouTube aktualnie działa bardzo mocno pod kątem body positive. Jeżeli mówimy cokolwiek o redukcji, mówimy cokolwiek o masie, to to jest ucinane, więc tak to wygląda. Lecimy z ocenianiem. Ostatnio skończyliśmy tutaj. Maciek, półtorej roku ćwiczeń i tą sylwetkę widziałem i od tego zaczynamy. Panie Maćku, jeśli mowa o sylwetce, sylwetka wygląda jak na półtorej roku ćwiczeń bardzo, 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 bardzo dobrze. Nie wiem, czy to jest naprawdę półtorej roku ćwiczeń, tak jak już wcześniej próbowałem zaznaczać, wiele osób wysyła swoje sylwetki po dwóch, trzech, czterech nawet latach i kompletnie to nie wygląda jak na tak krótki okres ćwiczeń, a 3-4 lata to nie jest dużo. 3-4 lata to jest tak naprawdę początek przygody naszej z siłownią. Oczywiście sylwetka wygląda, jakbyśmy trenowali, ale nie jest to coś fenomenalnego, natomiast tutaj wygląda to już bardzo dobrze. Oczywiście widać, że te filtry delikatnie nałożone są. Wiemy też, że to jest na pompie, wiemy też, że to jest zrobione to zdjęcie jest zrobione pod odpowiednim światłem, no ale nikt nie będzie wysyłał sylwetki, gdzie tego światła nie ma odpowiedniego, czy nie ma tej pompy mięśniowej. Dlaczego mamy wysłać w cieniu i bez pompy, jeżeli możemy zrobić to inaczej, więc to jest w 100% zrozumiałe, ale mówię o tym, ponieważ wiele osób myśli, że tak wyglądamy na co dzień, rozbierając się dopiero co po przebudzeniu. Tak to nie wygląda. Natomiast sylwetka wygląda bardzo dobrze. Nie widzę tutaj kompletnie jakichkolwiek braków, nie widzę tutaj, można powiedzieć, czegokolwiek, co trzeba byłoby poprawiać pod kątem priorytetu. Ja też, tak jak wcześniej wspomniałem chyba w poprzednim odcinku, uważam, że priorytety to mogą mieć osoby trenujące na Mister Olympia. Nam brakuje ramion, nam brakuje barków, klatki, brzucha, nóg, pleców u każdego z nas. Oczywiście, jeżeli jesteście osobami jak ja, które są osobami bardziej zaawansowanymi, które startowały już w zawodach, no to oczywiście ja na przykład wiem, że te łapy mam bardzo duże na co dzień, no ale na zawodach tak czy siak ta ręka jest za mała. Jeśli mowa o barkach, są one bardzo dobre, no ale też jeżeli będą większe w niczym, to nie przeszkadza, więc priorytet jest wszędzie.
Natomiast sylwetka wygląda bardzo dobrze, jak najbardziej tutaj skupimy się ewentualnie mocniej na pracy nad ramionami, bo widać, że no, kaptury, barki, plecy to jest wszystko bardzo dobrze rozwinięte, natomiast możemy więcej zrobić, jeśli mowa o ramionach. Nie lubię strasznie zdjęć, kiedy robimy to, nie wiem, czy widać, tak bokiem, ewentualnie tak, bo to po prostu robisz te ramię jest ogromne, jakby w tym przedramieniu było 50 cm. Natomiast no, tak zawsze robili w WK, oni też zawsze dają tak rękę, że ta ręka wyglądała na dużą. Wiele osób wysyła mi też w raportach tego typu zdjęcia, że ta ręka wygląda na większą. Wysyłamy to tak, jak normalnie wygląda, czyli tak jak tutaj, mimo że to jest na pompie. Więc okej, sylwetka jest naprawdę bardzo fajna, nie widzę braków, po prostu dalej się rozwijamy. Pierwsza sylwetka za nami, lecimy z kolejną i tutaj mamy pana Konrada. Okej, dobra, osoba bardzo wysoka i widzimy, że w nogach brakuje, a u osób wysokich widać to bardzo mocno. Tutaj jednak widać już po tym zdjęciu, że te dwugłowe są, bo jeżeli dwugłowy nam nawet delikatnie odstaje, to widać, że ten mięsień jest. Jeśli mowa o przodzie, nie wiem, jakby to wyglądało, kiedy byśmy te nogi napięli, kiedy te nogi byłyby napięte, natomiast na pewno nogi trzeba poprawić, ponieważ sylwetka będzie się rozjeżdżała i będzie to wyglądało później, mówiąc wprost, komicznie, więc trzeba skupić się na tym, aby mocniej pracować nad nogami, natomiast góra jest bardzo spoko, tylko po prostu brakuje masy mięśniowej. Brakuje masy mięśniowej, jeśli ta sylwetka ma robić takie mocne wow. Tu widać, że ta postawa jest, no tutaj mamy coś do popracowania z fizjo, ewentualnie coś się dzieje, coś jest, ale nie wiemy dokładnie co. Też nie zostało tutaj zapisane, natomiast na pewno jest to do poprawy i trzeba na tym się skupić. Chyba że to jest taka zdjęcie akurat w takiej pozycji, gdzie aparat złapał, a sylwetka nie jest idealnie wyprostowana. Natomiast nie chcę mówić, że brakuje nam czegokolwiek, niczego nam nie brakuje. Barki są, ramiona są, kostka na brzuchu jest, bardzo spoko, sylwetka jest fajnie otłuszczona, to jest sylwetka, od której powinniśmy zaczynać okres masowy, jeżeli chcemy w pełni wykorzystać okres masowy po prostu. Jeśli mowa o klatce piersiowej, to tutaj widzimy, że tutaj te przyczepy są delikatnie, można powiedzieć takie, chcę nazwać rozjechane, natomiast no tutaj nie mamy na to wpływu, to jest genetyka i po prostu kiedy klata będzie duża, to będzie wyglądało to zdecydowanie lepiej. No ale ogólnie brakuje masy mięśniowej, brakuje, mam na myśli oczywiście, że sylwetka wygląda bardzo dobrze, jest sylwetką mega mocno ponadprzeciętną, ale jeśli mówię o takiej sylwetce wow, jakbym miał to samo ocenić jako kulturysta i oceniałbym powiedzmy innego zawodnika, no to oczywiście trzeba dokładać masy mięśniowej, bo jesteś, no wydaje mi się, że dość mocno wysokim facetem, ale sylwetka ogólnie jest bez jakichkolwiek dysproporcji, a na tym w tym materiale się skupmy. Zero pompy tutaj, robiłem trening nóg w tym dniu. Sepciolotek, więc domyślam się, że Sebastian, Sebasik. 17 lat, 187 wzrostu, 90 kg w trakcie redukcji 82. Moje subiektywne spostrzeżenia. Mam szerokie bary, ale zero objętości, wyrazistości. Góry klatki nie ma. Brzuch ma bardzo słabą separację. Nie brzuch ma słabą separację, tylko tkanki tłuszczowej jest na tyle jeszcze dużo, to jakby masz kostkę na brzuchu, widać mięśnie skośne, ok, ale tu jest dalej smalec. Więc to nie jest brak separacji, to jest po prostu kwestia docięcia, czyli tak jak mieliśmy tutaj przed chwilą Konrada, On jest po prostu docięty mocniej. I on też, można powiedzieć, nie ma mocnej kostki na brzuchu, ale ją widzimy, ze względu na to, że jest mocno docięty. Tutaj mamy problem z tym, że nie ma takiego docięcia. I to nawet widać, że jeżeli delikatnie się pochylimy i mamy takie jakieś fałdki, no to to jest jeszcze smalec. Tu też widzimy ogólnie po sylwetce, że jest jeszcze sporo smalcu. Też biorę pod uwagę, że oczywiście jest to okres masowy, no bo jeżeli po redukcji było 82 kg, teraz 90, to jest to budowanie. I jak na budowanie ta sylwetka wygląda ok, bo podczas budowania nie możemy za wszelką cenę trzymać po prostu jakości, bo to mija się z celem. Oczywiście chcemy wyglądać jak najlepiej przez cały rok, chcemy się dobrze prezentować przez cały rok, ale nie zmienia to faktu, czy się nagrywa? Czy się nagrywa. Nie zmienia to faktu, że tak naprawdę podczas okresu masowego będziemy dokładać masę mięśniową, ale też dołoży nam się tkanka tłuszczowa. Wiecie, wiele osób wam mówi, że możecie robić to sucho, spokojnie, wolno. W większości przypadków robiąc to bardzo wolno i dbając non-stop o każdy szczegół na sylwetce, nie dołożymy nic. I często mówią wam o tym też zawodnicy, kulturyści, którzy przez 3 lata nie dołożyli nic na scenie, więc nie wiem, czy to jest, wiadomo, waga im się zwiększa na masie, no ale to jest glikogen i tak dalej, woda, ale na scenie nic nie zostało dołożone, więc to jest kwestia tego, że no tego postępu po prostu nie ma. Sylwetka jak na okres masowy, tak jak powiedziałem, wygląda dobrze i po prostu budujemy dalej. Natomiast jeżeli jest mało separacji na brzuchu, jeżeli boisz się, że ten brzuch jest słabszy, katować mocno brzuch. Katować brzuch normalnie z ciężarem, z obciążeniami typu allachy i tak dalej, i tak dalej, spięcia na maszynie. To jest bardzo istotne. Natomiast góry klatki nie ma, no to tutaj już nic nie poradzę. Jeśli mowa o górze klatki, ja często rozpisuję nawet w treningu klatki piersiowej wyciskania tylko i wyłącznie na skosie, na hamerach, które angażują bardziej skos, nie rozpisuję na płaskiej. Tak również robię. Natomiast jeżeli widzisz, taki jest brak, no po prostu bierzemy się za to do roboty. Jeśli mowa o szerokich barkach, ale zero objętości, wyrazistości, to może nie tyle, co masz szerokie barki, co szeroką obręcz barkową. Zdjęcie jest za mało, bo są dwie fotki. No ale tak naprawdę no, jesteś też facetem, który ma 1,90 m. Mówiąc wprost, jeżeli to ma wyglądać tak, że ludzie będą się za tobą obracać, kiedy będziesz na redukcji, to musisz ważyć ze stówkę. Po prostu stówkę. 82-83 kg to nie jest dużo, natomiast masz 17 lat. To jest, można powiedzieć, początek przygody. Jak na 17 lat to wygląda dobrze. Wygląda dobrze. Dobrze, teraz tak, lecimy tutaj. Robert. Oczywiście chciałbym nadmienić, że w tym momencie jestem na masie, waga 97 przy 175. Super, fajnie. I tutaj też fajnie. I to jest taka sylwetka, tak sylwetka powinna na masie wyglądać. Bardzo spoko. I teraz tak, co trzeba zrobić? Talię mamy, nie chcę mówić najwęższą, nie chcę mówić szeroką, ale talii nie, Talii nie oszukamy. Mamy jaką mamy. I moglibyśmy zrobić, aby ona była optycznie mniejsza. Aby to zrobić, musimy nabudować mocno najszersze. Natomiast jeśli mowa o najszerszych, widać, że to jest rozwinięte. Jeśli mowa tutaj o barkach, widać, że te barki względem pleców można mocniej nabudować. Trzeba skupić się na ramionach, trzeba skupić się na barkach. Ja nie mówię, że to jest małe. Mówię, jak doradzam, na czym trzeba się skupić. I zwróćmy uwagę, że ta sylwetka, jeśli mowa o nogach, spoko. Jeśli mowa o klatce piersiowej, spoko, ale jeżeli tutaj dołożyć trochę rozmiaru do rąk, wyglądałoby to bardzo dobrze. Nie mówię, że priorytet, bardziej prawdopodobnie skupienie się na odpowiedniej technice. Nie mówię o niskiej objętości. Wiele osób mnie pyta, czy duża, czy niska objętość na łapy, jeżeli chcemy, aby te łapy progresowały. U jednej osoby sprawdzi się to, u innej osoby sprawdzi się coś innego, natomiast jeżeli po 4 tygodniach, 6 oceniamy, czy nam się to udaje, to nie jest to nic dobrego. Tak naprawdę jesteśmy w stanie ocenić, co się na nas sprawdza dopiero po pełnym okresie masowym, ewentualnie w końcówce okresu masowego. Natomiast no, nie oceniamy w trakcie, czy to się sprawdza, czy nie, bo dopiero tak naprawdę widać, co dobudowaliśmy po całej masie i taka jest prawda, nie? Ale sylwetka jest naprawdę bardzo, bardzo spoko. Tym bardziej, że zaraz mamy, nie chcę powiedzieć, mógłbym powiedzieć ładnie, że mamy wiek około 4 dyszek, mogę powiedzieć, że zaraz mamy 5 dyszek. Natomiast no mówimy jak jest, nie? Jest naprawdę mega, mega spoko i według mnie można iść do przodu i można w przeciągu jeszcze 3-4 lat zrobić naprawdę mega sylwetkę. Cześć Maciek, wysłałem sylwetkę do ceny, mam 17 lat, 2 lata stażu i ważę 88 kg, 3 tygodni zacząłem redukcję. Czy będzie coś z tego? Nie wiem, bo już pamiętam, że też o twojej sylwetce mówiłem gdzieś w którymś materiale, mówiąc chyba o tym, jakie kolejne sylwetki będziemy oceniać. Ja tu nic nie widzę. Tu jest siwo, tu jest jeden wielki filtr. Nie dajemy filtrów, jeśli mowa o ocenie sylwetki. Jeżeli chcecie, abym ocenił, to oczywiście filtrów nie dajemy. Natomiast jeśli mowa to, co widzę po plecach, spoko, tył barku jest, kaptur jest, to jest bardzo istotne. Szerokość jest, natomiast szerokości nigdy mało. Skupiamy się na środku pleców, ponieważ tutaj tego brakuje. Jeśli mowa o przodzie sylwetki, ciężko coś ocenić. Proponuję, aby wysłać dopiero po redukcji zdjęcia, abyśmy widzieli, jak to wygląda bez nadmiernej ilości wody, tkanki tłuszczowej. I też po tej pozie wiele razy już mówiłem, że ciężko jest coś ocenić, więc nie oceniam. Natomiast tutaj widzimy też, że brakuje tylnej części mięśni naramiennych, tak to się ładnie mówi. Delikatnie bocznego aktonu również nam brakuje, na pewno, na pewno. Jeśli mowa o klatce piersiowej, wygląda tutaj to ok, na pewno po odtłuszczeniu klatka piersiowa będzie wyglądała na jeszcze większą, to jest normalne. Ręka ok, według mnie spoko. Mamy ze sobą raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Będziemy sobie to delikatnie w takich streszczonych materiałach bardziej omawiać, ale omawiać będziemy. Kądziu. Za słabe fotki i powiem Wam szczerze, że no nie będę oceniał fotek. Takie zdjęcie to się wysyła dla dziewczyny, jeżeli chcesz do niej w piątek wpaść, a rodziców nie ma w domu, nie? No.
Nic tu nie widzę. Z takiej perspektywy, szczerze mówiąc, każdy wygląda dobrze. Z takiej perspektywy starczy, że bark przyciśniemy do klaty, no i ta klata się wychodzi, wtedy bark jest tak większy, na ręce jest jakaś żyłka, ale ciężko mi to ocenić. Jeśli mowa o plecach, jest bardzo ładnie. Bardzo ładnie i też dużym plusem jest to, że te plecy są bardzo nisko zaczepione, więc to jest na plus, ale wysyłamy pełne sylwetki do oceny. Dobra, tutaj mamy trening, tak jak mówiłem, na razie treningów nie omawiamy. Wiko Chan, cześć, na siłownię chodzą rok i 3 miesiące, wzrost 185, waga 8 dych, od samego początku masa. Klatki brakuje, zdecydowanie, po prostu klatki brakuje. Nie jest ona jakaś mocno szeroka, mocno wysoka, to jest też zależne od tego, jakie mamy przyczepy. Natomiast klatki piersiowej brakuje. Jeśli mowa o zatłuszczeniu, jest na niskim poziomie, widać to i po barkach, bo są one tutaj odcięte. Widzimy też tutaj po tym, że ten triceps się zaczyna nam rysować tutaj, więc tej tkanki tłuszczowej dużo nie ma. Budować, po prostu budować. 185 cm i 8 dych to nie jest dużo. Jeśli mowa o tym, że trenujesz na siłownię, chodzisz na siłownię rok i 3 miesiące, to jest to bardzo, bardzo, bardzo dobra sylwetka, albo po prostu dokładać. Wiecie, ciężko często jest ocenić sylwetki, które są sylwetkami początkującymi. Natomiast jak na rok z haczykiem treningu to jest bardzo dobrze. Cisnąć dalej, tylko no dobrze cisnąć, robić to, co trzeba. Jeśli mowa o plecach, zdecydowanie do poprawy. Mogą one ci się wydawać na duże, natomiast one ci się wydają na duże, wyglądają na duże, bo masz 185 cm wzrostu, więc jeszcze się pochylisz i tak dalej, no to robi się taka perspektywa, że one są mocno grube, one grube nie są, szerokie też nie są, więc plecy na pewno na plecach trzeba się mocno skupić. To też widać tutaj. Tutaj również. Więc plecy jako takie, można powiedzieć, sprawdzenie, co idzie ok, a co nie ok. Dobra, jeszcze raz mamy tak, tutaj mieliśmy pierwszego pana, raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7 i lecimy 8. Nie wiem, czy o tej sylwetce nie mówiłem. Chyba mówiłem. A czemu mi to przeskoczyło? O poprzednich nie mówiłem, nie? Czekajcie, Kasper 585. Mówiłem, czy nie mówiłem? Kurde. A czekajcie. A jak nagrywaliśmy pierwszy materiał na RealProgress. Dobra. Tutaj będzie. Wyłączymy dźwięk, żeby nas nie denerwował. Mówiłem. A, dobra, ale tu mówiłem o tym tak w skrócie, czyli przewijałem. Okej, dobra, już wiem, o co chodzi. Ale kojarzę, bo sylwetka jest bardzo dobra.
Więc wracamy do Kacpra. Dobra, tu nie możemy wejść, tu możemy wejść. Mega sylwetka. Bardzo duży potencjał. Cisnąć, pracować mocno. Nie przyczepię się, bo myślę, że jeżeli, można powiedzieć, potencjał zostanie wykorzystany, to jeszcze kiedyś zdążymy zrobić trening, o ile mi kulturystyka nie zbrzydnie, a różnie to bywa w życiu. Tym bardziej jak się to robi długo. Natomiast tak, wygląda to bardzo dobrze, wygląda to mega, mega dobrze. Skupić się mocno na klatce piersiowej. No nie, no o to jest. No i kształt łap. Żeby tutaj zrobić wąską talię, nawalić nogi i cała góra też pójdzie do góry, ale nóg nie zaniedbać, bo ciężko jest nadgonić górę, nadgonić nogi, przepraszam, jeżeli góra też rośnie. Ja robiłem tak w przypadku swoim, że nawet można powiedzieć oszczędzałem się, jeśli mowa o treningu góry, robiłem ciężko, ale nie robiłem jakoś zajazdu pod korek, a nogi piłowałem bardzo mocno, by tu dysproporcję nadrobić, nie? Tutaj też ta dysproporcja się zrobi. To jest normalne i nie zaniedbujemy też mięśni pośladkowych, bo jeżeli robisz to dla siebie, to spoko, natomiast jeżeli robisz to pod zawody, a według mnie to powinny być zawody grane, nie mówię teraz, ale w przyszłości tak, no to zdecydowanie poślad, dbać też o poślad, żeby to było pochlastane, pocięte. Poślad musi być duży, czyli robimy nawet typowe ćwiczenie, nie tylko przysiady, ale robimy czy bułgary, celując w poślad, robimy hip thrusty ciężkie, ale dokładnie, z czuciem i trzeba zadbać o te rzeczy, których to ci się rozwija, bo też masz na pewno bardzo dobrą genetykę do tego sportu, ale nie zaniedbuj niektórych partii, dwugłowy mocno robić, poślad mocno robić, skupić się na tym, nie? Więc tak to widzę. Dobra, teraz tak. Był Kacper. Był Kacper, dobra. I robimy sobie jeszcze jedną sylwetkę i nagramy za chwilę drugi materiał. Tutaj ocena planu. I Jan Bujak. Mój wiek 18 lat, rocznikowo 19. Trenuję od wieku 15-16, czyli powiedzmy 3 lata. Tu większość zdjęć z końcówki redukcji, niektóre z początku masy w tym roku, gdy byłem na redukcji. Zaraz odzwonimy. Gdy byłem na redukcji, łączyłem ćwiczenia kulturystyczne z przygotowaniem się do półmaratonu. Dużo biegałem, więc myślę, że to przez to mogłem być trochę mniej nabity. Jak najbardziej. Jeśli ocenisz, to bardzo dziękuję za ocenę. Na większości zdjęć waga 80, wzrost 180. Pozdrawiam oraz życzę dalszych sukcesów. Dziękuję bardzo. I oceniamy. Spoko, noga bardzo fajnie i bardzo, bardzo ładnie też było zaczepiane, więc te przyczepy na nodze są bardzo spoko. Na pewno jakbym... Ja też mam ładne przyczepy, tylko ja mam na przykład tutaj, u Ciebie mięśnie zaczyna od kolana, u mnie zaczyna się tutaj, nie? I tego nie zmienię. Ale separację też mam dobrą i dlatego lubię robić ciężko nogi, bo wiem, że to ładnie wygląda na redukcji.
Aha, i mamy tylko dwie fotki. Jeszcze tu, dobra. Super, fajnie, tylko brakuje kompletnie grubości. Brakuje bardzo, bardzo mocno. Tak, brakuje grubości, brakuje kapturów. Natomiast jeżeli brakuje grubości i kapturów, a mamy najszerszy, taki, to jest to kwestia treningu. Jest to kwestia źle wykonanego, tak, zdecydowanie jest to kwestia źle wykonywanego treningu technicznie. Muszę odebrać. Karolku, minutka, minutka i odzwaniam. No, minutka. Mój bardzo, bardzo dobry kumpel, z którym ciężko się dzwonić aktualnie. Więc będziemy, tak czy siak będziemy kończyć, ale zaraz tak nagramy kolejną część. Tu bardzo spoko. No i co mogę powiedzieć? Janek. Masować, budować. Sylwetka ładna, sylwetka nie jest pokrzywiona, kształty są ładne. Jeśli mowa tutaj o mięśniu piersiowym, jest dość duży, barki też ładnie odstają. Skupić się na przednim aktonie naramiennych, żeby te barki były jeszcze większe. Oczywiście, jeżeli chcemy, żeby to od boku było większe, tył naramiennych, wtedy robi się taka prawdziwa kula. Tylko pamiętajcie, nie róbcie tak jak teraz jest moda z tymi naramiennymi, że ja wchodzę na siłownię i widzę, że zawsze ktoś robi tu barku i ludzie się tak skupiają na tym tyle barku, na tym tylnym mięśniu naramiennych, aż za bardzo. Za bardzo, jakaś moda jest na to. Ja powiem szczerze, że ja mam bardzo duży tył barku. Ja przez 2 lata zrobiłem z 3 razy tył barku. Ciężki trening pleców też powoduje, że ten tył barku jest dość duży. I ja mam akurat te predyspozycje, że te barki mam duże, no i nie musiałem nad tym mocno się katować, ale wypadałoby, na pewno byłoby jeszcze lepiej, zdecydowanie lepiej. No ale tutaj jeśli mam powiedzieć, no to oczywiście ta sylwetka wygląda spoko, bardzo fajnie, budować i nie zaniedbaj brzucha. Widać, że brzuch jest trochę zaniedbany, u mnie też jest i nie rób tych błędów, co robiłem ja. No po prostu. Za dzisiaj Wam dziękuję. Nie wiem, ile czasu to wyszło, natomiast ten materiał nagrałem i za chwilkę nagrywam oczywiście już kolejny, więc też się pojawi. Możecie być tego pewni. I to są materiały, też od razu powiem, dla osób młodszych, młodych i bardziej śledzących mnie na innych mediach społecznościowych, a na kanale będzie się pojawiało teraz dużo materiałów dotyczących również osób 40+. I na tym nie ukrywam, ale bardzo mi zależy, aby tą serię rozwinąć, to się będzie pojawiać. No i też będzie się pojawiało budowanie, moje budowanie, moja masa, mój okres masowy, jak to wygląda, jak to się zmienia. Natomiast aktualnie wylatuję jutro do Wietnamu. Pewnie jak to oglądacie, to jestem już w Wietnamie i się smażę na słoneczku, więc będzie delikatna podcinka po powrocie i później budowanie i będą się pojawiały te materiały, również materiały mocno typowo treningowe. Za dzisiaj Wam bardzo dziękuję, zapraszam do oglądania wszystkich innych materiałów. Znajdziecie na kanale również ciekawe materiały dotyczące okresu masowego, redukcyjnego, są to materiały długie, obszerne, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Zostawcie lajka, zostawcie komentarz, tak jak prosiłem i za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Do zobaczenia przy kolejnym. Siemanko, hej.